Witam serdecznie w ten sobotni, zimny poranek, minus cztery stopnie. Chciałem właśnie Wam pokazać, jak moje ptaszki tutaj ogrodowe otrzymały właśnie klucze do swojego mieszkania, do swojego M jeden. Świeżo oddany lokal do użytku. Lokal wysokiej jakości. Dach pokryty gontem. Od spodu cztery haczyki do przywieszania różnych smaczków. Wszystko ładnie zabezpieczone odpowiednią farbą i papą, czyli tym gontem. O, tutaj mają takie haczyki. Można coś przywiesić. Jakieś kuleczki ze słoninką na przykład, z ziarenkami dla sikorek. W środku pełen komfort. Białe panele. Wszystko wykończone w drewnie. Tak jak trzeba. Mimo tego, że nie jestem stolarzem, wydaje mi się, że jakoś to wygląda. O, proszę zobaczyć, jak ładnie. Tu taki pokrycie ładnie papą. Za chwilę tutaj mamy przygotowany słonecznik i jakieś ziarno. Nasypiemy ptaszkom, żeby mogły sobie jakąś tą zimę spędzić, żeby mogły sobie przylatywać i tutaj jedzonko zajadać. No i tak to wygląda. Wydaje mi się, że całkiem spoko. Chyba dobra robota. Pozdrawiam.